W dzisiejszym odcinku omówimy sobie działanie na pierwiastkach. Wiem, że jest to porównywalnie nielubiany temat jak same pierwiastki, jednakże myślę, że można tutaj pewne usprawnienia, pewne ułatwienia zaproponować, przez co może nie będzie to aż tak złe. Dobrze, przejdźmy do rzeczy. No i tak, bardzo ważne będą tutaj te wzory y, związane z potęgami, które już wcześniej sobie y, mieliśmy y, możliwość y, poznania po prostu, możemy tak powiedzieć. Y, w poprzednim filmie z pierwiastkami, z wstępem do pierwiastków odsyłałem do właśnie tego filmu. W dzisiejszym filmie też będzie to załączone y, jako y, link do, do filmu z, ze wzorami na potęgi. No i tak, zakładam więc, że raczej będziecie wszyscy obeznani już w temacie tych wzorów, więc możemy przejść już do konkretów. Mianowicie, najważniejszą zasadą dla nas jest zrozumienie tego, że pierwiastek to tak naprawdę rodzaj potęgi. Przykładowo weźmiemy sobie pierwiastek z dwóch. No i jest to nic innego jak potęga, tylko że jeżeli my mamy jakiś tam stopień pierwiastka konkretny, nazwijmy go n, z liczby a, to oznacza to tyle samo, że liczba a będzie do potęgi jeden przez n. Czyli zamiast pierwiastka możemy zapisać to jako potęgę jeden przez n. Tutaj to jest bardziej skierowane, ta informacja jest bardziej skierowana do szkół średnich, aniżeli do, do szkół podstawowych, ponieważ w szkole podstawowej wystarczy po prostu kojarzyć parę zasad, które zaraz sobie omówimy. No i tak, adekwatnie pierwiastek z dwóch. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli nie piszemy tutaj nic, to ten stopień tego pierwiastka jest równy dwa. W związku z tym moglibyśmy napisać, że to jest po prostu dwa do potęgi jednej drugiej. No i tak, chciałem tylko tutaj nawiązać w taki sposób do tych wzorów na potęgi, żebyście wiedzieli, że wzory na potęgi dotyczą również pierwiastków, ponieważ pierwiastek jest swego rodzaju potęgą. Więc co możemy, a czego nie możemy robić z pierwiastkami? Zasada jest bardzo prosta. Możemy robić dokładnie to samo, co z potęgami, liczbami, które potęgujemy, czyli jeżeli chcielibyśmy dodać pierwiastek z dwa plus pierwiastek z trzech, to nie jesteśmy tego w stanie zrobić, ponieważ to są dwa oddzielne pierwiastki i jakbyśmy przykładowo mieli yy, na przykładzie zwykłych potęg obliczyć takie działanie, no to dwa do potęgi drugiej dodać trzy do potęgi trzeciej, to trzeba to po prostu policzyć, tak? Tutaj mamy oczywiście możliwość policzenia tego, będzie to po prostu osiem dodać dwadzieścia siedem, no i idąc tym tokiem będzie to trzydzieści pięć. Jednakże jak chodzi o pierwiastki, my pamiętajmy, nie ze wszystkich liczb znamy pierwiastek, przykładowo z dwójki czy z trójki nie ma takiego pierwiastka.
No więc jeżeli dostajemy takie działanie, to jest to po prostu koniec. Więcej nie robimy, więcej nie obliczamy. Ale jakbyśmy na przykład dostali pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z trzech, no to już możemy zauważyć, że jest tutaj zastosowanie wzoru tego. Czyli my mamy w tym momencie dwa do potęgi jednej drugiej razy, yy, nie dwa, tylko będzie teraz razy trzy do potęgi jednej drugiej, czyli widzimy, potęgi mamy takie same, jednakże liczby są różne, ale możemy to złączyć, czyli to będzie po prostu dwa razy trzy, no i całość do tej samej potęgi, czyli to nam daje sześć do potęgi jednej drugiej, którą to potęgę możemy zamienić na pierwiastek. Ale tak jak mówiłem, to jest bardziej wyjaśnienie dla szkół średnich. Jak chodzi o szkołę podstawową, no to wystarczy zapamiętać, że pod jednym pierwiastkiem możemy pomnożyć oba, oba poszczególne elementy, więc wychodzi nam z tego pierwiastek z sześciu. I adekwatnie, jeżeli to działa na mnożenie, to będzie działało również na dzielenie, więc jeżeli mielibyśmy pierwiastek z dwóch podzielić na pierwiastek z trzech, możemy to po prostu napisać, że to jest pierwiastek z dwie trzecie. I jest to jak najbardziej ok. Pamiętamy teraz właśnie o bardzo ważnej rzeczy, mianowicie jest to usuwanie niewymierności z pierwiastków, więc przejdźmy sobie może na nową stronę z tym. Dobrze, no i tak, jak chodzi o usuwanie niewymierności z mianownika, to w sytuacji, gdy mamy do czynienia z pierwiastkiem, który znajduje się w mianowniku, no to zgodnie z tam powiedzmy regułami matematyki, żeby to wyglądało ładniej, żeby to było wszystko e, czytelne, powinniśmy usunąć pierwiastek. I teraz nie możemy po prostu go, że tak powiem, wziąć i przepisać gdzieś indziej, e, tylko powinno tutaj zaistnieć pewne działanie, mianowicie w matematyce my możemy zawsze pomnożyć przez liczbę jeden, ponieważ liczba jeden nie zmienia wyniku yy, i tutaj jest pewien, pewien ciekawy element. Liczba jeden może być zapisana w nieskończenie wiele sposobów. Przykładowo sto przez sto to jest jeden. I to jest dokładnie tyle samo, jakbym na przykład sobie wymyślił liczbę pi przez liczbę pi. To jest wszystko to samo. Jeżeli dzielę coś przez coś, na przykład x przez x, to wszystko to jest dokładnie to samo, czyli to jest jeden. No i teraz my, wykorzystując ten fakt, możemy usunąć tą niewymierność. Mianowicie z pierwszej lekcji pamiętamy, że pierwiastek może być kasowany przez tą samą potęgę tego samego stopnia, więc jak widzimy, że tutaj mamy pierwiastek drugiego stopnia, to wiemy, że będziemy używać pierwiastka. Jeżeli u góry, przepraszam, jeżeli w mianowniku będzie pierwiastek, no to w liczniku też musi być pierwiastek. No i żeby to było jeden, To muszą być te same liczby u góry i na dole. I w ten sposób, tutaj bardzo ważna sprawa, nie, nie skracamy tego. Wiem, że w mnożeniu z reguły staramy się skracać jak się tylko da. Tutaj tego nie możemy zrobić. Tutaj musimy po prostu wymnożyć, czyli będzie dwa razy pierwiastek z dwóch przez... I tu właśnie mamy sytuację taką, że kasuje nam się po prostu i potęga, i pierwiastek. Ja to rozpiszę, żeby było czytelniej, bo to, co tutaj uzyskujemy, no to pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch, co oznacza, że jest pierwiastek z dwóch do drugiej potęgi. Jeżeli zauważymy, no to pierwiastek i potęga, przez to, że jest tego samego stopnia, może się nam skrócić i wtedy uzyskujemy dwa pierwiastki z dwóch przez dwa, przez co my jesteśmy w stanie to skrócić, ponieważ tu jest mnożenie, pamiętajmy o tym, więc wynik tego to jest po prostu pierwiastek z dwóch. I w zasadzie to to jest cała filozofia usuwania niewymierności w kontekście niewymierności yy, takiej, takiej najprostszej. Yy, myślę, że na tym możemy skończyć. Yy, jeżeli chcielibyście więcej informacji albo dłuższy film, dajcie znać. Jakbyście mieli jakieś pytania, yy, zachęcam do zostawienia komentarzu, tak jak i łapki w górę. Dzięki bardzo za uwagę. Miłego, hej!